Jeśli chcesz odkryć tajemnice wszechświata, myśl w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji. Nikola Tesla. Chociaż współcześni naukowcy dopiero teraz zaczynają rozumieć ten cytat Tesli, starożytne cywilizacje na całym świecie wiedziały o mocy dźwięku, częstotliwości i wibracji przez tysiące lat. Wszystko to pokazuje nam, jak ogromną moc mają słowa i wibracje, które starożytni często wykorzystywali do wielu celów. W tym filmie przyjrzymy się nie tylko starożytnym praktykom, ale także odkryciom naukowym dotyczącym mocy wibracji. Jak naukowcy obecnie wykorzystują wibracje i częstotliwości, aby zmieniać i przeprogramowywać DNA. Zapewne znacie zjawisko, w którym moczycie palec w cieczy i krążycie nim po kieliszku od wina. Wydaje on wtedy bardzo wysoki dźwięk. Jeśli będziecie to robić z odpowiednim tempem, kieliszek pęknie. To niezwykłe zjawisko nazywa się częstotliwością rezonansową. Każda cząsteczka i atom w tym wszechświecie wibruje z określoną częstotliwością. Należy wziąć pod uwagę częstotliwość rezonansową konkretnego obiektu lub atomu. Gdy już znasz częstotliwość rezonansową lub konkretną częstotliwość obiektu lub atomu, możesz wzmocnić jego falę tak bardzo, że ostatecznie złamiesz lub zniszczysz obiekt. Tak właśnie się dzieje, gdy stymulujemy kieliszek do wina z częstotliwością odpowiadającą jego częstotliwości rezonansowej. Kierując się tą samą zasadą, w 1938 roku naukowiec dr Royal Raymond Rife wyleczył 16 nieuleczalnie chorych na raka. Krótko mówiąc, dr Royal Rife zaprojektował urządzenie lecznicze, używając wyłącznie częstotliwości elektromagnetycznych do namierzania i niszczenia wszelkich chorób. To odkrycie powinno całkowicie zmienić branżę medyczną, ale z nieznanych powodów informacja ta została przemilczana przez media głównego nurtu i przez wielkie korporacje farmaceutyczne. Chociaż prowadzono masową kampanię przeciwko temu odkryciu, wielu innych naukowców potwierdziło odkrycie Rife'a, testując swoje urządzenie uzdrawiające częstotliwościami. Efektem była eliminacja 60% komórek nowotworowych tylko poprzez moc częstotliwości rezonansowych.
Mimo to Agencja Żywności i Leków upewniła się, że wszystko w technologii uzdrawiania zostało zniszczone. Niedawno profesor Anthony Holland, który jest także kompozytorem, zawsze interesował się fizycznymi skutkami dźwięku, więc zdecydował się zmontować laboratorium w celu zbadania wpływu częstotliwości audio na mikrobiologię. W tym celu dr Holland stworzył organizację non-profit i rozpoczął eksperymenty z nieszkodliwymi mikroorganizmami, takimi jak pantofelek. Odkrył, że podobnie jak kieliszek do wina, szczególna kombinacja dwóch powiązanych częstotliwości całkowicie rozbija docelowe komórki. Po tym eksperymencie postanowił znaleźć częstotliwości, które mogą rozbijać komórki nowotworowe. Po roku badań, podobnie jak Royal Rife, odkrył częstotliwości do walki z rakiem trzustki i komórkami białaczkowymi. W różnych eksperymentach skutecznie zniszczył 60% komórek, tak jak zrobił to Royal Rife. To nic nowego. Przypadki wykorzystania dźwięku do celów uzdrawiania i nadprzyrodzonych efektów można znaleźć w prawie wszystkich starożytnych cywilizacjach. Nawet dzisiaj szamani używają różnych narzędzi i rytuałów do różnych celów leczniczych. W zestawie narzędzi szamańskiego uzdrowiciela najczęściej używanym i niezbędnym środkiem leczniczym jest ikaros, czyli święta pieśń śpiewana przez szamana pacjentowi w celu pobudzenia naturalnego dobrostanu i zdrowia pacjenta. Teraz, gdy rozumiesz pojęcie częstotliwości rezonansowej, to oświeci Twoje zrozumienie mocy mantr, określonych instrumentów i wykonywanych rytuałów opartych na dźwiękach używanych przez starożytne cywilizacje. To nie są żadne sztuczki voodoo, są czystą nauką używaną przez starożytnych. Oprócz zastosowań tej wiedzy w leczeniu, istnieją również dowody na to, jak starożytni używali dźwięków, wibracji i częstotliwości, aby rzeźbić i przenosić ciężkie kamienie i wykorzystywać je do budowy. Uważa się, że Egipcjanie mieli urządzenie, które można dostroić do określonej częstotliwości i dzięki niemu byli w stanie ciąć masywne kamienie, tak jakby kroili masło. Jeśli nie wierzysz, że taka technologia może istnieć, wystarczy spojrzeć na formację skalną Al-Nasla. Znajduje się w oazie Tajma w Arabii Saudyjskiej, albo kompleks Pumapanku z dziesiątkami kamieni, wszystkie ucięte z laserową precyzją. W 1939 roku szwedzki lekarz dr Jarl został przywieziony do tybetańskiego klasztoru, aby leczyć lamę.
Długo przebywał w klasztorze i stał się bliskim przyjacielem Tybetańczyków. Pewnego dnia mnisi zabrali go na klif. Gdy tylko znaleźli duży kamień, który trzeba było przenieść, 19 instrumentów muzycznych ustawiono w łuk, dokładnie 63 metry od kamienia. Było 13 bębnów różnej wielkości i 6 trąb, z których każda miała 3 metry długości. Gdy mnisi zaczęli grać na instrumentach i śpiewali określoną mantrę. Po 4 minutach kamień w cudowny sposób zaczął się kołysać i nagle poleciał w stronę urwiska. Po 3 minutach wspinaczki wylądował na szczycie klifu. Dr Jarl stwierdził, że mnisi byli w stanie tą metodą przenieść między 5 a 6 kamieni na godzinę. Nakręcił 2 filmy wyraźnie rejestrujące to wydarzenie, ale oba zostały skonfiskowane przez jego pracodawców, gdy tylko wrócił do kraju. Według wszystkich starożytnych częstotliwość naszego świata to 432 Hz. Jest to częstotliwość, z jaką wibruje nasza planeta i natura. Muzyka zawsze była komponowana zgodnie z wibracją natury. Nawet dzwony kościelne podczas bicia wydawały dźwięki o częstotliwości 432 Hz. Jednakże podczas II wojny światowej wszystkie dzwony zostały zdemontowane i zastąpione innymi, które generowały dźwięki o częstotliwości 440 Hz. Natomiast w latach 50. XX wieku oficjalnie zmieniono częstotliwości dla tworzenia muzyki z 432 na 440 Hz. Teraz, drogi widzu, weźmiesz udział w krótkim teście. W 2015 roku urządzenie zbudowane przez zespół z Hiszpanii skutecznie unosiło i manipulowało małymi obiektami za pomocą samego dźwięku.
Jeszcze jedno niedawne odkrycie dokonane przez naukowców. Dźwięk, częstotliwości i wibracje mają moc programowania lub przeprogramowywania naszego DNA. W 2011 roku rosyjski biofizyk Piotr Gariajew przeprowadził kilka eksperymentów modyfikujących DNA, używając wyłącznie częstotliwości dźwięku i światła. Eksperyment był znakomity. On i jego zespół pomyślnie przekształcili zarodki żab w zarodki salamandry po prostu poprzez przesyłanie wzorców informacji DNA wyłącznie poprzez częstotliwość. W dzisiejszej nauce istnieje termin zwany śmieciowym DNA, co w zasadzie mówi nam, że 97% naszego DNA jest bezużyteczne i nie ma zupełnie żadnego celu. Ale czy natura mogła być aż tak nieefektywna? Nie sądzę. To tak zwane śmieciowe DNA może być kluczem do uwolnienia naszego pełnego potencjału i aktywować nie tylko samo leczenia, ale wiele innych zdolności, które są uważane za nadprzyrodzone.